Czy zastanawiałaś się kiedyś, jaki jest sekretny styl milionerów? Co sprawia, że zawsze zwracamy na nich uwagę i czego powinniśmy się od nich nauczyć w kwestii stylu? W dzisiejszym filmiku pokażę Ci 3 wskazówki, które możesz włączyć do swojego stylu, niezależnie od budżetu, jakim dysponujesz, a będziesz wyglądała rewelacyjnie. Zostań ze mną! Na samym początku pragnę też podkreślić, że nie będziemy się inspirować stylem zamożnych osób, które najczęściej teraz widzimy na ulicach, czyli takim stylem new money. Co to oznacza? Styl w ogóle zamożnych ludzi dzielimy na new money i old money. Ja chcę Cię dzisiaj zarazić tym drugim stylem, ale w połączeniu z troszeczkę czymś innym, o czym dowiesz się już na końcu tego filmiku. Natomiast zastanówmy się na początek, czym jest new money. Jak widzimy na przykład taką Kim Kardashian, to czym ona emanuje? Słuchajcie, oczywiście to jest bardzo kontrowersyjna osoba, która nie boi się odważnych kreacji, która zwraca na siebie uwagę, ale czy w pozytywny sposób? Czy jej stylizacje są takimi stylizacjami, które same chciałybyśmy założyć? Myślę, że niekoniecznie. Jeżeli dążysz do takiego klasycznego, eleganckiego stylu, to styl old money jest czymś, co z pewnością Cię przekona. Jest to coś bardzo delikatnego, subtelnego i kobiecego, ale jednocześnie możemy to połączyć z nowoczesnym wydaniem klasyki. Skupmy się więc na tym, czym możemy się zainspirować od stylu old money, czyli ludzi bardzo wyrafinowanych, którzy ubierają się elegancko, ale chciałabym to przenieść na dzisiejsze czasy, powiedzmy, bo jednak ten old money kojarzy nam się troszeczkę z zamierzchłymi czasami, że tak to nazwę, czyli rokiem na przykład 1950, 1960 i tak dalej, bo wtedy ten styl tak naprawdę najmocniej się wykreował. Natomiast są 3 wskazówki, które możemy z pewnością przenieść w obecne czasy i będziemy wyglądały fenomenalnie, będziemy zwracały na siebie uwagę innych osób, mężczyzn, kobiet, ale w bardzo pozytywny sposób, w bardzo elegancki sposób, a tego właśnie chcemy. Nie chcemy świecić tutaj naszym ciałem zbyt ostentacyjnie, bo naprawdę możemy pokazać dużo większą klasę, ubierając się właśnie w taki sposób. I pierwszą wskazówką, którą chcę Ci przekazać, jest wybieranie monochromatycznych looków. Co to oznacza? Monochromatyczne looki to looki zachowane w jednej tonacji kolorystycznej. Może to być biel, beż, czerń, granat. Tak naprawdę wybierz kolor, w którym Ty czujesz się rewelacyjnie. Jeśli masz troszkę więcej odwagi, to cudownie wyglądają też czerwone stylizacje, czerwony płaszcz, sukienka. Wygląda to olśniewająco, ale w tym sezonie chciałabym, abyś spróbowała szczególnie w zimie stworzyć stylizację bazującą na jasnych kolorach. W zimę każdy z nas bardziej ucieka do tych ciemnych barw, ciemnych kolorów, z racji tego, że oczywiście są też one bardziej praktyczne, ale nic nie zwróci tak pozytywnie uwagi innych osób, jak właśnie białe stylizacje zachowane w takich jasnych tonacjach. Może to być ecru, kremowy, tak naprawdę wybór należy do Ciebie, ale sama zobaczysz, jak świeżo i promiennie poczujesz się w takiej właśnie stylizacji jasnej, gdzie na ulicach panują głównie te ciemne.
Po drugie, coś, czym myślę, że zaskoczę Was, jeżeli jesteście tu pierwszy raz. Miło mi Was oczywiście powitać. Wiem, że dużo osób to na pewno będzie kojarzyć mnie z Instagrama, ale jeśli nie, to bardzo dziękuję, że oglądasz ten filmik i chcesz się nauczyć czegoś nowego, chcesz być kobietą, która ma w sobie więcej klasy i elegancji, więc drugą taką rzeczą, którą chciałabym Ci przekazać, jest unikanie dużego logo. Wiem, że jednak teraz najczęściej na ulicach widzimy duże logo. To logo krzyczy do nas z każdych stron. Mamy wielkie paski, torebki z wielkim logo. Na kurtkach mamy logo, tak naprawdę wszędzie, wszędzie gdzie się da. Najczęściej spotykam kobiety z wielkim logo. Ale czy jest to klasyczne i eleganckie? Czy jest to coś takiego, co wpisuje się w styl bardzo zamożnych osób? Myślę, że niekoniecznie, bo najczęściej te bardzo zamożne osoby w stylu old money, oni kryją się z tym. Oni nie chcą, żeby było widoczne, ile oni mają pieniędzy, dlatego unikają logo. Oczywiście ja sama czasem noszę logo, ale staram się, aby było to minimalistyczne logo, małe, które nie rzuca się aż tak bardzo w oczy, a jeżeli wybieram nieco większe logo, na przykład na torebce, to staram się już nie łączyć tego z paskiem, z butami, z logo. Starajmy się zachować minimalizm właśnie w tym logo, bo to jest klucz do bardzo udanych stylizacji, które nie potrzebują dużego logo, aby było widać, że zostały stworzone z prawdziwą klasą. Uwierzcie mi, że u nas teraz, przynajmniej w Polsce, w Warszawie, panuje totalna logomania i na większości stylizacjach damskich widzę właśnie to logo. I słuchajcie, naprawdę starajmy się troszkę to zminimalizować, bo moim zdaniem jest to właśnie wyraz takiej troszeczkę dojrzałości ponad to logo, że nie musimy tym logo się obklejać i otaczać wszędzie, żeby było widać tak naprawdę nie wiem co chcemy tym do końca udowodnić. Niekoniecznie to jest coś, co rozumiem, dlaczego mamy taką silną potrzebę emanowania tym logo. Dlatego bardzo Cię zachęcam, abyś spróbowała to logo w stylizacjach ograniczyć na przykład tylko do torebki, do paska czy do butów. I trzecim, moim zdaniem jednym z ważniejszych punktów, który łączy się troszeczkę z minimalizmem naszego logo, jest zwracanie uwagi na tkaniny. Mówiłam już o tym kiedyś na moim Instagramie, ale moi drodzy, nawet jeżeli przypniemy broszkę Chanel do swetra z poliestru, będzie to wyglądało po prostu troszkę głupio, trochę nie na miejscu, ponieważ stać nas na broszkę, która jest za kilka tysięcy, a nie stać nas na porządny, fajny sweter. Moim zdaniem coś tu nie gra i chciałabym to zmienić, bo widzę, że za bardzo dążymy do tej logomanii, a nie zwracamy uwagi w ogóle na te podstawy, a podstawą jest właśnie materiał, moi drodzy.
Moim zdaniem na początku budujemy idealną bazę szafy, złożoną z super materiałów z świetnej jakości, która będzie nam służyła na lata, bo o to też chodzi, aby te ubrania służyły nam latami, co też bardzo pozytywnie wpłynie na naszą ekologię, jeżeli nie będziemy kupować tak dużo ubrań ze słabym składem, więc bardzo Cię do tego zachęcam, abyś może zamiast kolejnej broszki albo kolejnej rzeczy z dużym logo spróbowała postawić na płaszcz świetnej jakości. Naprawdę robi to tak ogromną różnicę i uwierzcie mi, że sprawne oko zauważy od razu różnicę pomiędzy płaszczem z wełny a płaszczem z poliestru. I taka jest prawda. Na jakie tkaniny zwracamy uwagę szczególnie? Moi drodzy, jeżeli teraz mówimy o sezonie zimowym, to zwracamy uwagę szczególnie na wełnę, kaszmir, jedwab. Są to tkaniny, które przepięknie się układają, które otulą nasze ciało, są bardzo, bardzo luksusowe, ale uwierzcie mi, że możecie je znaleźć w super cenach. Wymaga to oczywiście odrobiny wysiłku. Możemy szukać takich materiałów w second handach, w sklepach typu TK Maxx, albo możemy polować na nie, polować oczywiście w cudzysłowie, polować na nie na stronach różnych internetowych typu Zalando, Peek & Cloppenburg. Tak naprawdę opcji jest mnóstwo i uwierzcie, że da się znaleźć wspaniałe materiały w dobrej jakości i w dobrej cenie, bo na tym nam zależy, żeby też ta cena nie była wygórowana, a jak sami zauważycie, jak nauczycie się czytać składy, to niestety, ale mnóstwo marek, nawet które uznajemy za marki premium, tak naprawdę bardzo oszczędza na materiałach, co jest niesamowicie smutne, bo na przykład za 500 zł możecie mieć wełniany płaszcz z wiskozową podszewką, ale za 2000 możecie mieć również poliestrowy płaszcz, co zupełnie mija się z celem. Uwierzcie mi, takich rzeczy unikamy, bo tak naprawdę to widać. Nie oszczędzamy na materiałach, bo to też jest blisko naszej skóry, a przede wszystkim to widać, a my chcemy wyglądać jak kobiety z klasą, kobiety, które mają w sobie elegancję i troszeczkę się wyróżniamy na tle tego, co obecnie widzimy na ulicach, ale tak jak zawsze wspominam, w taki pozytywny sposób, nie w taki, że świecimy ciałem, ale w taki bardzo klasyczny, kobiecy. Tak wyglądały dzisiejsze 3 wskazówki, które chciałabym Ci przekazać, które mam nadzieję, że wprowadzisz do swoich stylizacji i sama zauważysz ogromną różnicę. Nie chcę też tutaj stricte skupiać się na stylu old money, bo jak sama zauważysz po moich stylizacjach i po moich dalszych filmikach, ja nie określam też swojego stylu jako old money w 100%. Oczywiście w pewnym sensie ten styl mnie inspiruje, ponieważ uważam, że kobiety, mężczyźni wyglądali wtedy absolutnie przepięknie i jest to wyjątkowa rzadkość obecnie na ulicach. Coś, co naprawdę bardzo okazjonalnie spotykamy. Dlatego mam nadzieję, że będę widziała więcej kobiet na ulicach ubranych elegancko, bardzo kobieco i klasycznie. Oczywiście, jeżeli lubisz inny styl, lubisz pokazywać swoje ciało, jest to jak najbardziej w porządku. Ja tu będę pokazywała konkretny styl, konkretne stylizacje i mam nadzieję, że Cię do nich przekonam i zobaczysz, że w mojej opinii jest to prawdziwa klasa i elegancja. Do zobaczenia w następnym filmiku i życzę Ci pięknego dnia. Pa!